Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale sezon się zaczął. Wiatrowy. Także <laughs> musiałem się trochę schować, żeby było cokolwiek widać. I ten już jest zablokowany, ręcznie go przestawiam. No praktycznie 3 razy tylko na dobę mi wystarczy go przestawić na dobę, na dzień. No bo niestety na przewiewie stoi, tak jak widzicie, kierunek wiatru. I napieprza nim solidnie już. No a tutaj z tego, że cały czas jest osłona, to ten sobie pracuje na automacie cały czas. Kiwa się na boki, trochę się tam giba w każdą stronę, ale ogólnie jeszcze nic sobie z tego wiatru nie robi. A pogodowo jest zapowiedziane, że ma być 30 km na godzinę. No i tak mniej więcej jest, bo już widzę po tym pierwszym, jeśli ja go blokuję, to już musi być ponad 25 km na godzinę. No niestety on jest na przeciągu, ale z drugiej strony poprawiają mu się uzyski, bo ma lepsze chłodzenie, także jak tam u was sezon wietrzny? Pewnie wszystkie na płasko.